Witam Was w kolejnym odcinku, w którym ruszymy do raju dla miłośników przyrody, czyli Doliny Baryczy, największego rezerwatu ornitologicznego w Polsce. W międzyczasie zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi filmami. Informuję również, że w opisie tego filmu znajdziecie mapkę z zaznaczoną trasą tego wyjazdu. Zapraszam do oglądania. Pomysł na realizację wyprawy w tym kierunku narodził się dzień wcześniej. Tak się akurat złożyło, że tego dnia miałem do załatwienia jedną sprawę tuż przy płycie lotniska w Szymanowie.
Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer.
To trwało zaledwie 30 minut. Pogoda była przyjaźnie nastawiona do mnie, dlatego wykorzystałem to i śmiało ruszyłem do Żmigrodu. To tam 2 lata temu wpadłem na bardzo urokliwe miejsce. Przez niektórych pewnie już znane, ale mimo to chciałbym się nim tu pochwalić.
Still a bit of good. And I know just what to say.
Ruiny te mają długą historię. Pierwsze zapiski datuje się na rok 1296. Na chwilę obecną widoczna jest tylko pozostałość fasady skrzydła pałacu, powstałe początkiem XVIII wieku. Siemanko. Ja dziś zapraszam Was do odwiedzenia ze mną Stawów Milickich i całej tej Doliny Baryczy oraz zespołu pałacowego w Żmigrodzie. Ale nie tylko pałac w Żmigrodzie będzie przeze mnie dzisiaj zwiedzany, bo będzie również pałac myśliwski, który jest troszeczkę oddalony od tego miejsca, gdzie jestem aktualnie teraz, i stary wiatrak. Generalnie, jak widzieliście na początku filmu, pojawiłem się tutaj nie do końca przypadkowo, gdyż byłem akurat w okolicy Wrocławia, a byłem tam po to, by w końcu zdać egzamin na drona w kategorii VLOS, po to, by móc ewentualnie komercyjnie w przyszłości latać dronem, wykorzystywać go do jakichś właśnie celów zarobkowych. No i zresztą druga sprawa taka, że chciałem po prostu nabyć jakąś wiedzę teoretyczną na temat lotów dronem w naszym kraju. Naukę na VLOSa zacząłem w lutym. Wiadomo, wszystko się trochę spieprzyło i dopiero egzamin miałem w czerwcu, 4 miesiące później. Ale dzisiaj mogę Wam się pochwalić, że go zdałem i wystarczy teraz tylko wysłać papiery w odpowiednie miejsce No i niedługo będę miał w końcu papierek na to. I jakbyście chcieli, żeby wam polatał dronem nad domem, oczywiście odpłatnie, to możecie się zgłosić do mnie. W zespole pałacowo-parkowym miałem już okazję być właśnie 2 lata temu. I wtedy pamiętam, że byłem zachwycony tym miejscem i nawet nakręciłem film na YouTubie z wyjazdu tutaj, który pojawił się w sumie u mnie na kanale, ale z przyczyn takich, że to nie było nic specjalnego i w sumie chyba nawet go usunąłem później z kanału. Może było jakieś tam kilka miesięcy. Teren jest tu dość rozległy, ale kawałek się przejdę, żeby właśnie to nagrać jeszcze raz. I później skorzystam chyba z baszty zamkowej, w której znajduje się restauracja, bo jestem dość głodny. A przede mną jeszcze ogólnie cała Dolina Baryczy, którą chciałbym zobaczyć i mam tam nawet wyznaczoną trasę szutrową, którą chciałbym przejechać. Jeden z plusów, jaki niesie ze sobą podróżowanie w tygodniu, to jest taki, że jest się praktycznie samemu dookoła. O, kaczki. Zabytek ten otacza romantyczny park, który powstał na przełomie XVIII i XIX wieku, na powierzchni około 15 hektarów. Park rewaloryzowano w 2012 roku pod kątem zieleni i mojej architektury. Dzięki temu podkreślono zabytkowy charakter obiektów oraz przywrócono oryginalny wygląd części ogrodów. A za mną stoi staruszek, czyli dąb o nazwie Melchior. Wiek około 390 lat.
Burned out, so
Się nażył i jeszcze żyje.
come a little closer. Here's my disclosure. Do you mind to quit your pretending? Truth or false, shit never ending. Hear me now and stop condescending. You see I'm begging, you hear me begging. If you're sick for love, then try to hide it. Find it deep inside and try to hide it. If there's a way, I wanna know, we try to.
No, jak człowiek pojadł, to najchętniej by teraz położył się i zdrzemnął. Ale czas mnie trochę goni, bo chciałbym zobaczyć te wszystkie miejscówki jeszcze, póki słońce jest na niebie. Dlatego pakuję się i uciekam z tego całego pięknego kompleksu, do którego polecam Wam przyjechać. A jedzenie w restauracji Zamkowa też nawet dobre, także ja zamówiłem rolatki. Okej, było smaczne, ale mówię, trzeba jechać dalej. Ruszyłem w kierunku wsi Nowe Grodzisko. Rozkoszując się tutejszym asfaltem, podziwiałem krajobrazy oraz prawie zderzyłem się z ptakiem.
Zatrzymałem się chwilowo na parkingu, gdzie zaczepił mnie pewny motocyklista. Przegadałem z nim trochę, w końcu o wspólnych tematach rozmowa może ciągnąć się w nieskończoność. Oraz z tym panem obserwatorem ptaków, który był aktualnie w swojej pracy. Cały rezerwat przyrody, Dolina Baryczy, Stawy Milickie, jest to jeden wielki raj, nie tylko dla zwierząt, ale jest to również raj dla rowerzystów, ponieważ jest tutaj dużo tras rowerowych. Nawet lokalizacja ta przybrała nazwę Dolnośląskiej Krainy dla Rowerzystów. Także jeśli posiadacie rower i lubicie jeździć na nim oczywiście, bo niektórzy roweru nie posiadają, a niektórzy mają, a chociaż nie jeżdżą, bo wolą na przykład samochodem się poruszać. Ale jeśli wolicie rowerem, tak musicie kiedyś odwiedzić właśnie Dolinę Baryczy i pojeździć trochę po trasach tutaj rowerowych, które są wytyczone, gdyż jest ich tutaj naprawdę sporo. Z tego co oglądałem właśnie mapę, to jest gdzie jeździć ogólnie. Jakbym miał rower, to bym też jeździł, ale mam motocykl i wolę jeździć motocyklem. Dzisiaj trasę wyznaczyłem sobie mniej więcej taką bardziej obszerną, jeśli chodzi o jazdę po tym parku krajobrazowym, ponieważ 2 lata temu już tutaj byłem, tyle że to była tak naprawdę szybka objazdówka. Przed chwilą latałem dronem i słyszałem strzały z jakiejś dubeltówki, nie wiem co to było, czy ktoś polował na jakieś kaczki, bo tutaj kaczek jest pełno, czy ewentualnie ktoś polował na mojego drona. Nie chcę też za bardzo latać tutaj dronem, z tego względu, że jest to rezerwat przyrody. Można tu latać, nie powiem, że nie, ale trzeba zachować szczególną ostrożność i przede wszystkim nie płoszyć zwierząt. To tu biegnie grobla, czyli wał, na którym znajduje się brukowa ścieżka. Ja jednak wybrałem inny odcinek biegnący po drugiej stronie. Jest on nieco szutrowy, z dodatkiem dziurawych pułapek, działających trochę jak spowalniacze w centrum miasta. Przejeżdżając przez Stawno, udałem się do wsi Duchowo. Otóż tu na wjeździe zobaczycie dumnie odrestaurowany przez mieszkańców wiatrak typu koźlak, zwany Bronisławem, ale nie tym, którego polskie społeczeństwo miało okazję poznać w poprzednich latach. Zbudowany został w 1671 roku. Przetrwał on ciężkie czasy jako jeden z kilkudziesięciu, by teraz móc stać się atrakcją dla odwiedzających go turystów.
Ewidentnie planuję sobie zawsze za dużo obiektów do zwiedzania jak na jedną dobę. Zwykle zaczyna brakować mi czasu na eksplorację wszystkiego i tak właśnie teraz musiałem zrezygnować z dwóch lokalizacji na poczet tak wyjątkowego pałacu, którego można śmiało porównać na skalę europejską. Znajduje się on w miejscowości Moja Wola, na skraju wsi Sośnie, około 25 km na południowy zachód od Ostrowa Wielkopolskiego. Mówiąc wyjątkowy, miałem na myśli pałac myśliwski, którego elewacja zewnętrzna wykonana jest z kory dębu korkowego. Budowle, w których zastosowano podobne rozwiązania, są niezwykle rzadkie. Moja Wola jest jednym z dwóch takich miejsc w Europie. Niewątpliwie jednym z zabytków, który chciałem dzisiaj zobaczyć, jest pałac myśliwski ukryty gdzieś w lesie. Znaczy dookoła są jakieś domy mieszkalne, dlatego że myślałem, że do środka nie można wejść. Jednak okazuje się, z tego co zauważyłem, że jest taka możliwość, bo w drzwiach jest dziura i zresztą jakieś dwie dziewczyny siedzą tam na wieży u góry, także jest jakaś możliwość, żeby się tam dostać. Ja tu wchodzić nie będę, dlatego że tam stoi obok jakieś auto terenowe i nie chcę sobie robić przypału. Zbudowany został w roku 1852 dla księcia brunszwicko-oleśnickiego Wilhelma. Budowlę rozbudowano następnie w roku 1895 i w latach 1902-1903. Z powstaniem pałacu wiąże się nazwa miejscowości. Pierwotnie architekt, polski inżynier o nazwisku Karłowski, zaplanował inne położenie pałacu. Jednak książę nakazał budowę w obecnym miejscu. Miał przy tym dodać: taka jest moja wola. Około roku 1885 pałac odkupił od pierwotnych właścicieli baron Daniel von Dirget. Zmarł on niestety w Asuanie, w Egipcie. Pochowany został w kościele w Mojej Woli. Po jego śmierci pałacem zarządzała żona barona, Agnieszka, aż do swojej śmierci w roku 1945. W latach 1950-1952 powstało tu technikum leśne imienia Bolesława Bieruta, które było pierwszą w historii leśnictwa szkołą dla dziewcząt. Technikum w pałacu znajdowało się do czerwca 1975 roku. Pałac pozostał własnością Lasów Państwowych do 1992 roku. Potem został przekazany gminie, a następnie sprzedany osobie prywatnej. Obecnie obiekt popada w ruinę. Oglądać można go wyłącznie z zewnątrz, ale dla Was zaryzykowałem i wszedłem do środka.
Ostatnim punktem na mapie zostały mi Krośnice, a w nich parkowa kolejka wąskotorowa. To jedna z niewielu takich czynnych atrakcji w Polsce. Lokomotywa parowa oraz spalinowa z taborem kursuje na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Krośnicach po niemal 3-kilometrowej trasie, gdzie znajduje się 5 mniejszych stacyjek. Z pewnością ujęcia z drona wyszłyby tu bajecznie, ale... No właśnie, zawsze jest to jedno ale. Ostatnim punktem tego dnia miała być Krośnicka stacja kolejowa. No i jestem tutaj na miejscu. Z tyłu za mną jest jakiś tam pociąg. Ale szczerze mówiąc myślałem, że tutaj coś będzie jeździć, a z tego co widzę, to tu jest pusto. Nic się nie dzieje, także ogólnie dwie lokalizacje odrzuciłem, dlatego że jest godzina już prawie 19. Ja do domu mam jakieś 2,5 godziny drogi. Dzisiejsza pogoda zapowiada się kijowo. Przygotowałem się tym razem, mam kombinezon przeciwdeszczowy w kufrze. Ewentualnie gdybym musiał stanąć na stacji benzynowej i po prostu go założyć. Nie wiem, jak to funkcjonuje w ciągu dnia, ale tak jak jestem teraz o godzinie 19, no fakt, może być zamknięte, mogłem się spóźnić, ale myślałem, że o tej godzinie mimo wszystko coś tu będzie tętniło życiem. Ale z drugiej strony, korona, zapomniałem, może dlatego to nie funkcjonuje. Co do tego Pałacu Myśliwskiego, to dobrze trafiłem, bo trafiłem akurat na panią, która przyjechała z synem. Pozdrawiam gorąco, jeśli to oglądacie. Bo się okazało, że oni wchodzili już do środka do tego pałacu i mówili, że nie ma jakiegoś większego problemu. Tam akurat było okno, przez które trzeba było wejść. Z tym też nie było problemu. Zwiedziłem dół, zwiedziłem górę. Do podziemia nie wchodziłem, bo nie miałem w sumie latarki dobrej, a ta w telefonie jest naprawdę kijowa. No i u góry na samej wieży siedziały jakieś dziewczyny, widać, że się wstydziły, bo tylko wyglądały tak z myślą o tym, że je pewnie nie widzę. Oczywiście widziałem je bardzo dobrze, nie chciałem je płoszyć, dlatego zwinąłem się stamtąd. Chwilę tylko zobaczyłem malowidła, które były w sumie na ścianie, które mi polecano i tyle. Ciekawi mnie bardzo, czy te chmury tam u góry niosą deszcz, bo jeśli tak, to czeka mnie miły powrót do domu. A znowu w deszczu jechać to jest przerąbane ogólnie. Już nie chodzi o sam deszcz, że będę mokry, ale warunki na drodze są cięższe i po prostu już nie można tak trochę pocisnąć motocyklem, bo jednak trzeba zachować szczególną ostrożność, zwłaszcza na zakrętach. Pomimo moich opon, które w miarę się trzymają na deszczu, to i tak wolę być ostrożny, bo niewiele trzeba do nieszczęścia. Zobaczymy, jak to wygląda z lotu ptaka.
Ewentualnie coś zjem, jakąś przekąskę, bo jestem głodny w sumie i można jechać do domu. Mówię, 2,5 godziny drogi mam, także znowu będę w nocy. Ale jakby nie patrzeć, kolejny cały dzień praktycznie w podróży. To mi się podoba, bo w końcu robię coś, co mnie kręci.
Take back what you wanted to say. You know it wouldn't matter anyway. Oh no. And I'll try to work my way back in to see those eyes. Blondie, don't you believe?
No i to już jest koniec. Po drodze złapał mnie lekki deszcz, ale mimo to dzień spędzony tak jak należy, czyli z przygodami i nowo poznanymi osobami. Pozdrawiam.
'Cause when the time comes for you to go, will you know which side you will be fighting for?